Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj następne auto, jakie mamy do lakierowania. Samochód, który jest w bardzo dobrym stanie pod względem blacharsko-lakierniczym. Tutaj on ma oryginalną powłokę fabryczną. Z tym, że tutaj jak wcześniej go przeleciałem miernikiem, no są dosyć duże zachwiania tutaj tej grubości powłoki, bo ona gdzieś tam się waha od 90 do 120 mikronów, w porywach nawet do 140, chociaż to są pojedyncze punkty. No ale też tutaj widzę, że auto było wcześniej polerowane, więc no tutaj może stąd, z tego faktu wynika ta różnica. No ale ogólnie tak samochód jest w stanie rewelacyjnym. Tak więc naprawę, którą mamy do wykonania, są to dwa elementy, które widzimy na zdjęciu, czyli tylny błotnik i tylne drzwi. Tutaj przy tylnym błotniku jest to łuczek. No i tutaj od strony tutaj tego uszkodzenia mamy też drzwi. Jeśli chodzi o naprawę, kształt elementów, jak i kolor auta pozwalają nam na, czy dają pewne pole do popisu, dlatego tylny błotnik zrobimy sobie do rantu. No a jeśli chodzi tutaj o tylne drzwi, no tutaj będę musiał się jeszcze zastanowić, czy zrobimy też do rantu, czy może jednak po całości, ponieważ tutaj mamy mały dołek jeszcze, mamy też rysy, które no ktoś już wcześniej tutaj zaprawiał, także będziemy chcieli sobie tutaj je, one nie są głębokie, także delikatnie sobie sfazujemy na oscylacji, skok 5 mm, gradacja 1500. Będą to płynne ruchy z tym samym naciskiem, tak by no ta grubość potem w tym miejscu za bardzo nam też nie pływała. Tak więc jeszcze może przed samym lakierowaniem pokażę, jak wygląda tutaj grubość lakieru tych elementów. No generalnie ona tutaj oscyluje nam w okolicy, no średnią możemy przyjąć 120 mikronów, zarówno błotnik, jak i drzwi. No i będziemy starali się to zrobić, tą naprawę tak, czyli samo lakierowanie, by ta nadwyżka tych mikronów nie była zbyt duża. No oczywiście miejsce naprawy tutaj siłą rzeczy wiadomo, tam będzie trochę więcej. No ale tak patrząc na blacharkę, ponieważ ona jest tutaj bardzo dobrze zrobiona, powinniśmy się zakręcić w okolicach 600, myślę góra 700 mikronów. Także tyle jeśli chodzi o to. No i właściwie przechodzimy do samego lakierowania.
No i teraz tak, to jest auto już przygotowane, tak, błotnik, drzwi. Powiem od razu, że nie będę miał czasu, żeby nagrywać proces lakierowania, więc powiem mniej więcej, co będziemy robić w kolejności. W te miejsce przykleimy sobie gąbkę tutaj, tak żeby baza, kiedy będziemy robić bazą, żeby tutaj doszło najpierw do gąbki, kiedy zrobimy bazą, gąbkę zdejmiemy i już wtedy lakierem bezbarwnym tutaj do podwianej taśmy. To miejsce sobie tutaj zasłonimy. Podobnie tutaj przed rantem też przykleimy gąbkę, tak żeby odkurz gdzieś za daleko nie poleciał. Co tu jeszcze? Jeśli chodzi o drzwi, ponieważ stwierdziłem, że jednak będę lakierował je po całości. No i tutaj sytuacja na błotniku, to, że go robimy do rantu, jakby dyktuje nam to, co będziemy robić na drzwiach, czyli w momencie, kiedy będę robił bazą, tą górę tutaj do rantu muszę sobie przykryć, tak by lakierując bazą drzwi, no gdzieś nie wejść tutaj na to miejsce, żeby potem różnicy nie było tutaj widocznej między drzwiami a błotnikiem. Ja wiem, że to jest ciemny kolor, ale jest tu domieszka perły, więc no na słońcu mogłaby być widoczna jakaś różnica. Ja bym tego nie chciał. Jeśli chodzi o przygotowanie, no to tutaj mamy na oscylacji, tam gdzie podkład oscylacja, gradacja 600, 800 na gąbce ranty, dalej szara włóknina. No i tutaj sytuacja podobna na drzwiach. Jeśli chodzi o lakier bezbarwny, to pierwszą warstwę będę robił tak, że tutaj od dołu, żeby mieć pełną kontrolę tutaj potem przed rantem, kiedy już zdejmę sobie tutaj gąbkę z tych miejsc, zamknięta warstwa lakieru, tak? I tutaj w momencie, kiedy będzie kończyć się baza, będę przechodził w pół warstwę, niepełną. I pierwsza warstwa lakieru nie będzie dochodziła tutaj do końca. Przy drugiej warstwie już normalnie robię zamkniętą. I im bliżej tutaj będę dochodził do rantu, będę sobie skręcał tak, no myślę, co ćwierć obrotu, tak przynajmniej ze 2 stopnie takie będą, o ćwierć obrotu będę skręcał ilość towaru, tak żeby potem przed rantem zrobić już taką bardziej cienką, zamkniętą warstwę. Nawet łatwiej to będzie, kiedy sobie odsunę trochę pistolet i trochę wolniej będę go prowadził. No i tutaj, żeby to zamknąć, tak żeby ten odkurz potem, czy ta linia tego lakieru była jak najłagodniejsza później do odpolerowania. No i tutaj jeśli chodzi o drzwi, no to tutaj filozofii nie będzie, to samo. Tam gdzie jest baza, również to będzie robione, pierwsza warstwa na zamkniętej. W momencie, kiedy baza się kończy, przechodzę w pół warstwę, no i druga już normalnie zamknięta.
No i tyle. Pokażę potem, jak to będzie wyglądało już po lakierowaniu. Dobrze, teraz zanim nam odparuje ta pierwsza warstwa, tutaj pokażę, jak ona wygląda. Nie jest to zamknięte, ale w tym miejscu, gdzie już była baza, tutaj ona przechodzi w warstwę zamkniętą. No i tutaj podobnie mamy na błotniku, tam gdzie baza. Pierwsza warstwa jest lakieru zamknięta. W momencie, kiedy przychodzi nam lakier na stary lakier, jest to półwarstwa i oczywiście, tak jak wspomniałem, kończy się przed rantem, nawet dużo przed rantem. Dopiero na drugiej tutaj będziemy już zamykać, oczywiście skręcając towar im bliżej rantu. No i to jest już po drugiej warstwie. Tak wyglądały drzwi. No i tak wygląda tutaj nasz błotnik. I fakturę generalnie mamy zachowaną równą, pomimo tego, że gdzieś tutaj, mówię, z towarem troszkę towar skręcaliśmy. <clears throat> Pomiaru nie będziemy wykonywać po wygrzaniu, ponieważ nie będzie to miarodajne z racji tego, że no nie wiem, może jeszcze w czasie suszenia gdzieś jakieś śmietki powpadają, oby nie. No jeśli coś takiego będzie trzeba usunąć, no to wiadomo, że gdzieś troszkę nam ta grubość może gdzieś tam się zachwiać, ale to tutaj myślę, że takiej tragedii nie ma. I wszystko będzie się sprowadzało tylko do kosmetyki. Tu jakiś jeden, tu drugi śmietek. A tak to chyba jest ogólnie ok. No i dobra, reszta już po polerowaniu, po uzbrojeniu. Wtedy sobie przejdziemy z miernikiem, zobaczymy jak ta grubość będzie wyglądać względem tutaj całości nadwozia. No i to już jest auto gotowe do wydania, po uzbrojeniu, myciu, polerce. Także teraz dopiero sobie przelecimy miernikiem, zobaczymy, jak to wygląda na całości nadwozia.
130, 100, 120, 110, dobra, na drugą stronę. 120, 20, 20, 110, U, nie, ale cienko. 100, 110, 40, 40, 100, 110, 70, 130,
No i teraz sobie sprawdzimy te nasze miejsce naprawy. Tutaj, gdzie mamy lakier na lakier.
50,
Tutaj akurat pomiar jeden chybiony, ponieważ trafiłem w przetłoczenie.
60,
Tak, tutaj zaczyna się już naprawa. Tutaj mamy podkład epoksydowy, szpachel, podkład akrylowy, bazy i lakier.
350, 60,
Także mamy całkiem przyzwoite wartości. No tutaj znowu lakier na lakier.
30,
Pamiętamy, że przed naprawą mieliśmy tutaj 120 mikronów.
40,
Także jeśli chodzi o tą grubość, którą tu mamy, no właściwie wpisujemy się niejako w takie ponowne lakierowanie fabryczne, ponieważ czasami jak coś w fabryce nie wyjdzie i jakiś element jest przelakierowany jeszcze raz, no to mniej więcej takie wartości, no tutaj oczywiście poza tym miejscem tutaj naprawianym, takie wartości mniej więcej mamy.
50, 40, 50, 70, 50, 50, 50, 50, Przechodzimy na drzwi.
Czasami nawet troszkę większe, ponieważ fabryka ponownie potrafi dobić nawet do 180 mikronów, czasami więcej.
Strasznie cienko.
No także naprawa wykonana, myślę, całkiem fajnie.
Bardzo cienko.
No tutaj tylko troszkę ten cały efekt psują te drzwi nieszczęsne, które jak widzimy, no mają po te 90 mikronów. Tutaj od razu mówię, one na pewno nie były wymieniane, ponieważ są pewne rzeczy, które tutaj jednak by to zdradzały.
No i tutaj jeszcze tak wizualnie, jak to wygląda na koniec. Liczę, że klient będzie zadowolony. No ja akurat jestem, satysfakcję z wykonania tej pracy mam. No także generalnie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do następnego.